Witajcie kochani serdecznie w kolejnym nowym filmie. Dzisiaj będziemy robić eksperyment. Zobaczcie, tu mamy wodę, sprawdzamy jej temperaturę. Nie wiem, czy wy to widzicie. Ona powinna mieć 10 stopni. Tyle pokazuje mój termometr z robota kuchennego, więc jest bardzo dokładny. Opowiem wam pewną rzecz. Już sobie ustawiam tutaj tak, żebyśmy to wszystko widzieli. Będzie widać, będzie. Dobra. Słuchajcie, o co biega. Dziki chłód się to nazywa. Historia jest związana z ukraińskim dżentelmenem, który w wieku 36 lat zachorował na, 30 kilku lat zachorował na raka. Lekarze dali mu kilka tygodni, miesięcy życia. No i on chciał przyspieszyć jakby tą agonię, ten zgon i w zimie, czy tam w chłodne dni, w każdym razie w mróz oblewał się zimną wodą, wiadrem zimnej wody, aby spowodować zapalenie płuc i szybciej odejść z tego świata. No, ku jego zdziwieniu, a później także lekarzy, okazało się, że zamiast właśnie chorować, on wyzdrowiał z tych wszystkich chorób. Przez wiele lat cieszył się tą właśnie zdrowiem. Spacerował w zimie nawet, w mroźne dni, na bosakach, w samych slipkach, codziennie. Później już to właśnie robił na co dzień. Ludzie byli zdziwieni. Do niego później zjeżdżały się pielgrzymki. Oczywiście był też, można powiedzieć, szykanowany przez władze. Później się to trochę zmieniło, gdy wyleczył jakiegoś tam dziennikarza. Później też zaczęli właśnie możni całego świata zjeżdżać się do niego o porady. No i on też zostawił mnóstwo właśnie swoich tam zapisków w zeszytach i też właśnie zrobiono badania później, bo on jeszcze przed Czarnobylem opisał to tak, że wy ludzie zniszczycie tą ziemię tak, że ona będzie was zabijać, a ci, którzy będą praktykować właśnie dziki mróz, tą właśnie taką codzienną metodę oblewania się zimną wodą rano i wieczorem, to właśnie przeżyją. No i okazało się, że właśnie koło Czarnobyla mnóstwo tam ludzi żyje do dzisiaj i się niczym nie przejmuje. No, cywilizacja tam jest nijaka właściwie.
Więc oni, wiadomo, nie mają wody kranowej, tak jak my mamy 18 stopni, tylko mają wodę właśnie z jakiejś tam studni, zazwyczaj z rzeki, no to są takie temperatury, które właśnie sprzyjają. O co chodzi? Woda musi mieć poniżej 11 stopni. Od 12 stopni woda już nie jest lecznicza. Ta woda będzie powodować pewne rzeczy, które chcemy wywołać. Czyli na początku, gdy wylejemy to wiadro wody, <clears throat> temperatura naszego ciała gwałtownie podskoczy do 42 stopni. Natychmiast. Oblewa nas taki potężny gorąc, spływa po nas taki gorąc i później natychmiast spada do normalnej właśnie, do normalnej temperatury. Powiedzmy około 37 stopni nieco. No i co się dzieje wtedy? Nasze komórki wysadzają się od wewnątrz. Po prostu taka zachodzi reakcja, że wszystkie te komórki, które są słabe, niezdrowe, najgorsze, one niszczą się po prostu, a naradzają się nowe na to miejsce. No i zrobili badania właśnie, jeśli chodzi o ten Czarnobyl cały, no jak to może promieniowanie radioaktywne chronić, no to zrobili eksperyment na 20 szczurach, 10 z nich oblewali wodą zimną codziennie, a właśnie 10 z nich nie. No i wszystkie te 10 od razu po tej chorobie promiennej zmarły, zaczęły chorować, zmarły, a te, które były oblewane wodą, nie zachorowały, żyły sobie elegancko. Także jak mówię, no najpierw się oblejemy, temperatura podskakuje do 42 gwałtownie, później gwałtownie spada od razu do 37, nastaje ta wymiana komórek, nie? I właśnie to jest najlepsza profilaktyka na raka. Gościu powiedział, że ci, co będą to zdrowi, powinni robić to rano i wieczorem. Natomiast jeśli ktoś jest chory, co 3-4 godziny i wyjdzie ze stanu chorobowego natychmiast. No, zobaczymy, jak to będzie działało. Powiem wam, nie jest to łatwe. Trudne też nie jest. Trudne też nie jest. Trzeba tylko właśnie trochę mieć takiej dyscypliny, siły, odwagi w sobie. Ja włożyłem sobie do tego taki okład zimno-ciepło, który trzymałem w zamrażarce, ponieważ ta woda z rana, jak ją sobie właśnie zlałem, to miała 12 stopni, nie? Więc te 2 stopnie mi zbiła. Mamy 10 stopni, zaczynamy.
O! I teraz to jest ważne. Nie uciekamy do domu, nie wycieramy się ręcznikami, tylko czekamy, aż ten cały właśnie pot z nas spłynie. Cała ta woda, to wszystko. Ponieważ w tym momencie potwierały się pory i następuje wydalanie właśnie tych, umówmy się w skrócie, komórek rakowych. Ale to nie są tylko rakowe, prawda? Ale to są wszystkie te zwyrodniałe komórki, które nam nie sprzyjają, które właśnie są najsłabsze w naszym organizmie. One wszystkie obumierają w tym momencie. Właściwie to one obumarły natychmiast podczas tej gwałtownej wymiany temperatur. Natomiast teraz następuje ich wydalanie. I właśnie to jest fajne, żeby wytrzymać sobie jeszcze tutaj, powiedzmy to 5 minutek, żeby mogło to wszystko po nas spłynąć. Prawda? Tak jak już mówiłem wcześniej, ten Ukrainiec Iwanow właśnie, on był przedziwnym człowiekiem właśnie. Mówił właśnie, że poprzez takie rzeczy jak oblewanie się wodą, człowiek potrafi zrozumieć przyrodę, że potrafi się do niej zbliżyć, potrafi się z nią połączyć. Nie wiem, jak on to wszystko nie wiem, jak to wszystko ma dokładnie działać. Natomiast mówił, że wtedy człowiek dużo bardziej zaczyna rozumieć tą przyrodę i przed co jest najważniejsze, właśnie odnajduje właściwe stanowisko w tym całym systemie, w tym całym schemacie. Także widzicie, trzepawki mam też. Nie powiem, że nie. Na zewnątrz jest około chyba 13 stopni dzisiaj, czy 14 może. Dosyć wcześnie rano, więc też głośno tam nie krzyczę. No i pomału się będę zawijał właśnie. Tutaj już ten pot ze mnie spływa. Teraz pójdę sobie, wezmę taki chłodny prysznic. No i zaczynamy kolejny dzionek, nie? Życzę wam powodzenia, wytrwałości i zdrowia, nie? Pamiętajcie, że właśnie ważne jest utrzymać swój organizm, nie siebie, bo ty jesteś <laughs> całe życie zdrowy i całe życie będziesz wieczny. Natomiast twoja maszyna, twój organizm potrzebuje twojej pomocy i trzeba ją utrzymać w dobrej kondycji, tak jak samochód, który ma jeździć. Twoje ciało też musi być w odpowiedniej formie. Trzeba właśnie go nastawiać na takie Wahania temperatur to też jest bardzo dobre. I tutaj mówimy cały czas właśnie o podnoszeniu odporności własnego organizmu. Z mojej strony to już dzisiaj wszystko. Widzimy się za chwilę. Będę coś jeszcze kręcił. Sława wiecznej miłości.